At my signal, unleash hell.
Gladiator miał swoją premierę w 2000 roku, czyli 23 lata temu. Co najlepsze, druga część filmu w pewnym sensie powstaje właśnie od tych 23 lat. Kolejny przypadek rodem z produkcyjnego piekła Awatara. W pewnym sensie los, jaki spotkał Gladiatora 2, jest bardzo podobny do perturbacji, przez które przechodziło dzieło Camerona. Ciągłe opóźnienia, ciągłe niezadowolenie ze strony studia, ciągłe zmiany scenariusza. A co do tych scenariuszy, o rany, działo się. Posłuchajcie historii powstawania Gladiatora 2.
What we do in life echoes in eternity.
Premiera Gladiatora była nie lada wydarzeniem w światku filmowym. Produkcja osiągnęła gigantyczny sukces, zarobiła setki milionów dolarów, zdobyła Oscara za najlepszy film, a Russell Crowe zgarnął statuetkę za najlepszego aktora.
And the Oscar goes to Russell Crowe in Gladiator.
Aż prosiło się o przygotowanie sequela, prawda? W końcu nie zabija się kury znoszącej złote jajka. Wszyscy świetnie zdawali sobie z tego sprawę. Russell Crowe chciał zrealizować sequel, Ridley Scott chciał zrealizować sequel, studio posiadające prawa do Gladiatora, czyli DreamWorks, chciało zrealizować sequel. Zatem dlaczego ten sequel tak długo nie powstawał? Oczywiście fabularnie rzecz biorąc, historia w Gladiatorze została zręcznie domknięta, do tego potencjalne wystąpienie Russella w drugiej części mogłoby z wiadomych względów nie mieć sensu. No ale pamiętajmy, że mówimy tutaj o wymyślonych historiach, a wymyślić można absolutnie cokolwiek. I w kontekście Gladiatora 2 naprawdę wymyślano cokolwiek. Pierwszy raz o kolejnej części Gladiatora zaczęto rozmawiać rok po premierze, czyli w 2001 roku. Wtedy też celowano w prequel. Studiu zależało, aby na ekrany powrócił Russell Crowe, który po premierze jedynki stał się absolutną gwiazdą. Aby historia miała jakikolwiek sens, trzeba było celować właśnie w prequel. Opowieść miała koncentrować się na samych początkach kariery Maximusa w armii rzymskiej i ukazać jego drogę od zwykłego żołnierza aż do generała. Planowany był również romans między Maximusem a Lucillą, córką Marcusa Aureliusa. Russell Crowe za powrót do swojej roli miał otrzymać 20 milionów dolarów. Dodatkowo jeden ze scenarzystów pierwszej odsłony filmu, David Franzoni, otrzymał zadanie napisania scenariusza. Na ten moment wszystko wyglądało nieźle, prawda? Historia, która w sumie miała sens, oparta na klasycznej drodze od zera do bohatera, pełna walki, romansów i intryg. Idealny blockbuster. Niestety studio, czyli DreamWorks, zaczęło zwlekać i nagle do głowy przyszło im, że może jednak fajniej byłoby nakręcić sequel?
Are you not entertained?
Are you not entertained?
Powstał kolejny zalążek scenariusza, który łączyłby prequel z sequelem. Na ekranie obserwowalibyśmy zarówno wydarzenia sprzed lat, które koncentrowałyby się na tym, kim byli rodzice Luciusa, jak i wydarzenia następujące po historii z pierwszej części, które to z kolei opowiadałyby losy powstałego z martwych Maximusa. Tak, dobrze usłyszeliście. Maximus miał wrócić z zaświatów. Russell Crowe wraz z producentami bardzo intensywnie badali mitologię rzymską, aby odpowiednio ukazać powrót bohatera do naszego świata. Szamotanina ze scenariuszem trwała do 2003 roku, kiedy to Ridley Scott ogłosił, że historia została domknięta i ostatecznie akcja rozegra się 15 lat po wydarzeniach z jedynki i skupi się na starszym już Luciusie. Mielibyśmy dowiedzieć się, że ojcem chłopaka był nie kto inny jak Maximus. Reżyserowi zależało również, aby na pierwszym planie postawić nie walki gladiatorów, a powolny upadek Imperium Rzymskiego, korupcję i zepsucie w polityce. Ridley był na tyle zadowolony ze scenariusza, że planował rozpoczęcie zdjęć na 2005 rok. Niestety, gdy 2005 rok nadszedł, kamery nadal nie ruszyły, a studio cały czas było niezadowolone z efektów. Temat Gladiatora 2 zaczął się coraz bardziej rozmywać. I wtedy na białym koniu wjechał Nick Cave. Tak, ten piosenkarz.
In a dusty black coat with a red right hand.
Okazało się, że Russell Crowe był niespecjalnie zadowolony z prac nad scenariuszem, który zresztą dość aktywnie pomijał jego rolę w filmie. Aktor cały czas lobbował za pomysłem opierającym się na powrocie z zaświatów. Z tym właśnie pomysłem zgłosił się do Nicka i poprosił go o napisanie scenariusza.
Did Nick Cave write a Gladiator script?
Yes. Yes. And it was about bringing him back. It's a good idea.
Where is it?
It's on the shelf somewhere at DreamWorks.
Nick Cave twierdził w wywiadach, że absolutnie nie przypuszczał, że cokolwiek sensownego z tego wyjdzie, ale uznał, że napisanie scenariusza do Gladiatora 2 może być niezłą zabawą. Projekt Nicka nosił tytuł Christ Killer, czyli tak, zabójca Chrystusa. Film rozpoczynał się, gdy Maximus budzi się w zaświatach. Szybko orientuje się, że brakuje w nich jego żony i syna. Okazuje się, że aby wydostać się do świata żywych, musi stoczyć walkę z siedmioma upadającymi bogami, m.in. Jupiterem, Apollo, Pluto, Neptunem, Marsem, Merkurym. Bogowie jednak zawierają z Maximusem pakt. Obiecują, że zaprowadzą go do jego rodziny, jeśli tylko zabije w ich imieniu Hefajstosa. Bohater pokonuje boga i przenosi się do świata żywych, 7 lat po wydarzeniach z pierwszej części. Spotyka starszego już Luciusa, który służy w armii i morduje chrześcijan. Maximus rusza na zwycięską wojnę przeciwko Luciusowi. Niestety przy okazji zostaje przeklęty. Jako nieśmiertelna istota musi przez wieczność uczestniczyć w słynnych wojnach z kart historii. Od krucjat po wojnę w Wietnamie. Ostatnia scena całego filmu miała rozgrywać się w Pentagonie. Tak, tym w Waszyngtonie. Oczywiście scenariusz tego typu nie miał absolutnie żadnych szans na realizację.
Co ciekawe, Ridley Scott stwierdził, że całość nawet ma sens i jest zadziwiająco dobra. Niestety równocześnie przyznał, że żadne studio tego nie wyprodukuje. DreamWorks cały czas wyrażało zainteresowanie Gladiatorem 2, jednak takim bez udziału Maximusa, koncentrującym się na starszym Luciusie i jego pochodzeniu. Wszystkie plany jednak zakończyły się w 2006, gdy prawa do Gladiatora zostały sprzedane Paramount Pictures. Równocześnie jakiekolwiek prace nad kontynuacją zostały wstrzymane.
You do have a name.
My name is Gladiator.
W ten sposób przenosimy się wiele lat do przodu. W 2017 pojawiły się pierwsze głosy o potencjalnym powrocie do tematu sequela. W 2018 Paramount oficjalnie dał zielone światło na rozpoczęcie preprodukcji, a w 2021 Ridley Scott potwierdził, że scenariusz jest na ukończeniu i niebawem praca nad Gladiatorem 2 ruszy pełną parą.
Do you think I'm afraid?
I think you have been afraid all your life.
Co zatem wiemy o sequelu? Historia jeszcze nie jest znana, ale wiemy, że głównym bohaterem będzie starszy Lucius, w którego wcieli się Paul Mescal. O rolę ubiegali się również Austin Butler, Timothée Chalamet oraz Miles Tyler. Produkcja ma koncentrować się raczej na politycznych knowaniach, a nie walkach gladiatorów. Jeśli to wszystko brzmi znajomo, to całkiem słusznie, bo tego typu rozwiązania pojawiały się w poprzednich wersjach scenariusza. Jako że zrezygnowano z wszelkich nadprzyrodzonych wątków, Maximusa na ekranie nie zobaczymy. A przynajmniej nie w bieżącej linii czasu, zawsze dopuszczalne są ewentualne retrospekcje. Wszystko jednak wskazuje na to, że Russell Crowe nie wystąpi w filmie, co sam potwierdził w mediach społecznościowych. Oczywiście zawsze istnieje opcja, że jego udział jest skrywany w tajemnicy i ma być niespodzianką dla fanów, ale póki co żadne poszlaki na to nie wskazują. Zatem główną rolę obejmie Paul Mescal, którym Ridley Scott na przesłuchaniach castingowych był absolutnie zachwycony. Connie Nielsen powróci jako Lucilla, matka głównego bohatera. W cesarza Caracale wcieli się Joseph Quinn, aktora możecie znać z roli Ediego w ostatnim sezonie serialu Stranger Things. W Getę wcieli się Fred Hechinger. Na początku miał go zagrać Barry Keoghan, ale z uwagi na konflikty z terminami musiał z tej roli zrezygnować. Wiemy, że w filmie pojawi się również Pedro Pascal oraz Denzel Washington, jednak nie udostępniono jeszcze informacji, kogo zagrają. Za scenariusz odpowiada David Scarpa, pan, który od dłuższego czasu współpracuje z Ridleyem Scottem. Napisał dla niego scenariusz do filmu Wszystkie pieniądze świata oraz do właśnie powstającego Napoleona. Autorem zdjęć jest oczywiście stały współpracownik Ridleya, czyli Dariusz Wolski. Praca na planie filmowym oficjalnie ruszyła dosłownie kilka tygodni temu. Ekipa wyruszyła do Maroka, planowane są jeszcze zdjęcia na Malcie oraz w Anglii. Co ciekawe, kilka dni temu na planie miał miejsce przykry incydent, na skutek którego kilku kaskaderów wylądowało w szpitalu z poparzeniami ciała. Na szczęście nikomu nie stało się nic bardzo poważnego, przynajmniej według oficjalnych przedstawicieli studia. Wydarzenie to jednak pokazuje, że mimo nacisków w scenariuszu na polityczne wydarzenia, Trochę akcji tak czy owak na ekranie zobaczymy. Premiera filmu planowana jest na 22 listopada 2024 roku.
The general who became a slave. The slave who became a gladiator.